Stał się jednym z ulubieńców naszej gdańskiej lokalizacji.
No i proszę, jedziemy do galerii Forum.
No to moi drodzy, nie pozostaje nic innego jak jeść.
O, Galeria Forum i parking.
Jemy. Jemy? Jesteście gotowi? Jak najbardziej.
Proszę bardzo. Ojeju, zobaczcie, ile aut wyjeżdża. Denerwują się, że muszą stać. Bo światło tam dopiero się zapaliło, teraz zielone. Dlatego oni tu biedni musieli stać. Idę szybko, słuchajcie, jestem w galerii Forum i biegnę do sklepu SINSAY. Ale może też do Zary pójdę. A w ogóle to bym chciała iść do tylu sklepów, że moi kochani, nie wiem, czy wszystko uda mi się obejść, bo jestem późno, szczerze mówiąc, w tej galerii. Piękne windy w Forum. O, tak pięknie to wygląda. Drzwi frontowe otwierają się. No to zaczynamy buszowanie po galerii, moi kochani. Ach, Polka w Niemczech tutaj zamierza coś pokupować. Zobaczymy, cóż takiego mi się uda, ale najpierw chyba biegnę do SINSAY. Ogólnie to muszę wam powiedzieć, że ta galeria jest przestronna, duża, fajna. Możecie tutaj fajne zakupy zrobić. Teraz wszystko się tak na jesienne zmieniło. Pozmieniało się na jesienne. Zupełnie inaczej. Bershka. Wszystko w jednym ciągu. Zobaczcie, jak tutaj jest dużo zieleni. To jest właśnie to, co mi się tutaj podoba w tej galerii. Dużo tej zieleni, kanał. No, ma swój urok. Taka jedna z ładniejszych galerii, bym powiedziała. O, mango. Mango też lubię. O, zobaczcie. Kochani, teraz jestem w SINSAY sobie troszkę tutaj rzeczy wzięłam. Takie spodnie. O, nawet nie ma. Widzicie, urwana metka. Nie wiem, ile one będą kosztować. Takie. Zaraz zobaczymy, jak będą wyglądać. Tutaj jeszcze taką, o, taką sukienkę. Ile ona kosztuje? Już wam mówię. 22,99. Tu jeszcze taką bluzę. Ta bluza kosztuje 59,99.
I jeszcze jedna taka bluza, też 59,99, tylko ta jest rozpinana. Coś jeszcze tu było? Nie, to jest moje. Dobra, i chcę to przymierzyć, zobaczymy. A, jeszcze tutaj taką koszulkę. Zobaczcie. Już wam pokazuję. O, z takimi ustami. Nie wiem, ile ona kosztuje? 9,99. Jeszcze wzięłam buty, żeby do tych spodni zobaczyć, jak będą pasować. No i już tutaj koszulka. Zobaczcie, jak fajnie te usta wyglądają. <laughs> Tak właśnie wyglądają usta. No podoba mi się ta koszulka, chyba sobie wezmę. Taka zwyczajna koszuleczka. Tu jest taka krótka, ale całkowicie za krótka dla mnie. Także nie, ja się tak nie czułabym całkowicie dobrze. Także nie pasuje mi. Już ściągam. No muszę wam powiedzieć, że ta taka bluza jasna podoba mi się. Fajnie wygląda. Być może sam wezmę. Ona mi się podoba. Sukienka jest ekstra. A tutaj już mam założone te czarne spodnie, ale tak się przeglądam. Myślałam, że być może się przekonam do nich i z każdej strony. I tutaj próbowałam trochę tak jakby pochodzić w nich, ale one jednak nie pasowały mi. Coś mi nie pasowało w tych spodniach. Tu już mam w SINSAY zakupy zrobione. Potem wam pokażę, coś takiego kupiłam. A teraz jesteśmy w Empiku, bo zobaczcie, tam jest SINSAY, a tu jest Empik na wprost tak naprawdę. Się znajduje w galerii. No i proszę, wszystko się pozamykało. SINSAY zamknięty. I proszę, ja sobie kupiłam coś.
O, torebkę.
No pokaż właśnie, wyjmij. O, zobaczcie, taka torebka.
A,
Możesz potrzymać? Albo, no, taka torebka właśnie. Z takim tym. Fajna, nie?
no fajnie.
Fajna torebka. Za wszystko zapłaciłam 90 chyba coś złotych.
No to coś tutaj środku.
No to jest tak właśnie, ona ma takie przegródki.
A, no.
Ale czekaj, a i jeszcze tu ma taki portfelik. No fajna, bardzo mi się spodobała.
No.
Nie? I tu jeszcze kupiłam sobie sukienkę zieloną, taką ładną, zieloną sukienkę.
O.
No, taka fajna też, nie?
No fajnie. Coś takiego?
No, bo ja lubię. Taki koszulkę.
Taki na pewno.
I koszulkę.
O.
No i taką koszuleczkę.
Fajnie.
Też fajna, z ustami.
Biało.
Kupiłam sobie za 100 zł. Za 190 coś.
100 zł wszystko? No to tak.
90 coś złotych.
Oj.
Także zakupy za 90 parę złotych. To jeszcze mam.
Wiem.
Jeszcze mogę coś kupić. <laughs> Jedziemy teraz schodami. Tutaj było bubble tea. Jutro ostatni dzień, także może kupimy jutro bubble tea. O, apart tu jest. Apart. Lubię apart. Biżuteria jest bardzo fajna. Apart. Tak wygląda galeria Forum. Na do widzenia. O. Na do widzenia <laughs> tak wygląda. Pusta. Już prawie pusta. Prawie w ogóle ludzi nie ma tutaj. Może zobaczcie, jak można sobie odpocząć tu na środku. No naprawdę jest taka bardzo klimatyczna. Timo Sushi tutaj właśnie się znajduje. Bardzo dobre sushi, najlepsze. Polecam wam serdecznie. Wpadajcie do Timo. Dzień dobry, kochani. Dzisiaj pada. Niestety, zobaczcie, mokro. No i tak. Zobaczcie, jak wygląda Gdańsk w deszczu. Wczoraj zaczęło padać po południu i dzisiaj z powrotem pada. No i niestety zaczynamy ten dzień właśnie taką pogodą. Zobaczymy, coś ciekawego nam przyniesie. Witaj, Gdańsku. A tu moja kicia piękna. Zobaczcie, jak ona jest cudowna. Lubi w ogóle, lubi ten swój drapak taki kartonowy. Bardzo go lubi i tutaj siedzi sobie na nim. Ogólnie też lubi to spanko, które tutaj ma. Żeśmy kupili ostatnio, jak byliśmy, nogę, zmieniliśmy jej, także ma wyżej niż miała wcześniej, ale wskakuje sobie idealnie. No i generalnie lubi. Tu zawsze bierzemy dla niej ten tunel. Kicia, idziesz do tunelu? Kicia, tu.
O, żeby wiedziała, że z domu. Ale ogólnie mi się wydaje, że Kicia wie, że to jest jej drugi domek. Nie, Kiciu? Ty wiesz, że to jest twój drugi domek. Ona lubi tutaj też. Kasia mnie tu woła. A tutaj Siska się schowała. Siedzi na walizkach.
Żeby to nie upadło, bo to nie jest tutaj dobrze. Ta walizka nie stoi, na której jest.
Susia, gdzie ty tam weszłaś?
A ona jest trochę ciężka.
A ona nie upadnie, bo te walizki mają ścisk tam. Gdzie ty tam weszłaś, Susiu? Ona w szafie tu siedzi. Lecimy następny dzień. W Polsce, w Gdańsku oczywiście. Dzisiaj deszczowy dzień, ale... No ale co? Takie dni też muszą być. Kasia stoi z taką miną. Poważną. Boże, cóż tu mi się stało z włosami. Ciekawa jestem, czy też tak macie, że jak przyjeżdżacie na przykład skądś tam do Polski, to nagle przestają wam się układać włosy. Bo ja tak mam. Przestają mi się układać. Mimo to, że swój szampon zabrałam, ale chyba od wody to zależy. Teraz znajdujemy się na parkingu Matarnia. Tam jest wejście. Tu jest husbando, niezadowolony. Zobaczcie, jaki zadowolony. Ty lubisz robić zakupy takie szybkie?
Tak.
Tak. Bo dostałam taki komentarz, że pani zauważyła, że robimy na ostatnią chwilę <laughs> zakupy. Że wchodzimy i terroryzujemy tych, jak oni się nazywają? No tych pracowników w sklepie spożywczym. <laughs> Bo wchodzisz na ostatnią chwilę i biedny pracownik nie może <laughs> iść do domu. Tylko że my nie wchodzimy na ostatnią chwilę, bo my zawsze musimy być 2 godziny przed co najmniej, nie?
My wychodzimy, kiedy my chodzimy, kiedy chodzimy, wychodzimy, kiedy wychodzimy.
Tak, a oni się cieszą, bo zarabiają kasę.
Możesz tutaj używany kupić, patrz.
Tak to wygląda.
Premium reseller.
Ale Pedro, jeszcze trzeba powiedzieć, Pedro, nie? Że tak na dobrą sprawę my jesteśmy 2 godziny przed zamknięciem. Bo przecież w Niemczech pół godziny przed to już mówią, do kasy trzeba iść. Nie ma czegoś takiego, że ty możesz płacić sobie na przykład w momencie, kiedy już jest zamknięte. Nie.
No to
Mama, byliśmy...
wszystko zależy, na którą godzinę można iść do sklepu.
Ale w Niemczech nie pozwalają na to, żebyś siedział.
I
W Polsce jest inaczej, ja się zgodzę, ale w Niemczech na pewno tak nie ma.
są dużo ludzi, które idzie na końcówkę też. Ja zawsze tam spotkam ludzi, którzy lubią Robić zakupy spokojnie <laughs> na końcówkę, to też jest możliwe. I
Przyjechaliśmy tutaj na tą matarnię i bardzo dużo ludzi krąży, chodzi, a my idziemy teraz do jakiegoś sklepu, co tam Kasia właśnie lubi, także zobaczymy, coś takiego tam będzie. Zobaczcie, jak Kasia tutaj sobie wybrała.
Mama mi wybrała.
Zobaczcie, jak Kasia... Stań tam, przejdź się. Zobaczcie, jak Kasia sobie wybrała sweterek i spodnie. Pokaż, Kasia, się. Chodź tu bliżej, wyjdź. O. Kasia takie luźne spodnie teraz. No fajne. A chcesz bluzę jeszcze zobaczyć?
Nie.
Zobacz tam do lustra, jak wyglądasz.
Nie.
Fajne te spodnie, mi się one podobają. Świetnie wyglądają. Teraz zobaczcie, Kasia tutaj pokazuje się. Pokaż, Kasia. O. Te spodnie mi się bardziej podobają. Chodź tu do mnie, do przodu. Przejdź się.
Mamo, nie chcę wychodzić.
Tylko one muszą mieć pasek, wiesz, żeby ci nie spadały. Bardzo fajne spodnie. No i pokaż z tyłu bluzę. No i bluza też jest fajna. Z takimi napisami. O, a tam Kasia właśnie. Kasia widoczna w lusterku. No i fajnie. Bardzo ładnie. Zobaczcie, moi kochani, ile ludzi. Hałas. I bardzo, bardzo dużo ludzi. Odwykłam. Tutaj jest bardzo, bardzo dużo wszędzie osób. A ja już po prostu wymiękam.
Ale my jeszcze mamy 2 tygodnie ferii.
No, Kasia jeszcze ma 2 tygodnie ferii, więc może się cieszyć. Paulo tak samo. No i ja w sumie też. Także też się zaliczam do tych szczęśliwców. A tam z przodu jest Empik. I właśnie do tego Empika idziemy.
Idziemy.
Idziemy do tego Empika, bo Paulo i Kasia chcą jeszcze kupić jakieś kredki. Także zobaczymy. Idziemy teraz na kawkę z Pedrem. Jak za dawnych czasów do cukierni Sowa. Wypijemy sobie jakąś kawunię dobrą. Pedro tak wygląda, jakby nie spał cały dzień.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mała czarna.
Tak. Mała dla mnie. Dziękuję.
I czy ten paragon mogłabym wziąć z powrotem, bo koleżanka źle nabiła tutaj?
Tak, tak, tak. Proszę.
Dziękuję bardzo i smacznego życzę.
Dziękujemy. Zobaczcie, tutaj mam taką, to się nazywa babeczka z borówkami. A tu jeszcze coś, a czekoladkę, no tak. Dostaliśmy jeszcze czekoladkę. No widzisz, to trzeba było tylko kawę wziąć. <laughs> Czekoladka. Paulo tutaj się cieszy z tej czekolady. Pije drugą, bo Kasi nie smakowało.
Za słodkie, ja nie lubię takich słodkich rzeczy.
Za słodkie. Ale Paulo, tobie idealnie, tak? Pasuje. Tobie pasuje idealnie, tak?
Tak.
O, wiecie, jak on tam popija z tego kubka. A teraz jesteśmy w Pepco.
Podobają mi się te szklaneczki.
Fajne.
Mama, mogę taką butelkę do szkoły? Kocham psy.
Poczekaj, Kasia. 5 zł kosztuje ta szklanka. Jest bardzo ładna. Albo taka w kwiatki.
Piątka normalnie.
Ta już ma takie grube szkło. Kosztuje 8 zł.
Chcesz sobie smalca?
O, to jest fajne.
Nie ma już takich. I tamten
4 zł.
to
No i już jedziemy, moi kochani. Byliśmy jeszcze w Pepco kupić do wyciskania cytryn, bo tutaj nie mamy. I cóż jeszcze kupiłam? A łapki, bo nam zginęły w domu.